Dzień dobry, moje nazwisko Wieruszewski Rafał, jestem pracownikiem Studium Uniwersytetu Ekonomicznego w Poznaniu, no, jestem wykładowcą W F u u nas na uczelni i postaram się Państwu pokazać kilka takich ćwiczeń rozciągająco-rozgrzewających. Wiadomo, jaką teraz mamy sytuację, tak dużo z pracy zdalnej, przeważnie jesteśmy w domu i nie mamy okazji, żeby gdzieś tam się zażyć tyle ruchu, co normalnie. Także będę się starał Państwu pokazać takie proste ćwiczenia, szczególnie dla tych osób, które gdzieś tam faktycznie mają tą pracę siedzącą, nie mają okazji wyjść, to co można zrobić w domu, na dywanie, ewentualnie gdzieś tu przy ścianie, gdzieś tutaj w własnych tutaj warunkach domowych, gdzie ewentualnie pewne rzeczy można wykonać samemu, bez większych problemów. Takie proste ćwiczenia, żeby każdy mógł spokojnie wykonać. Każdą rozgrzewkę rozpoczynamy od takich najprostszych ćwiczeń, czyli rozgrzewamy sobie tutaj większy staw, czyli staw biodrowy, krążenia, obszerne krążenia, czy to w jedną, czy to w drugą. My zrobimy sobie z ośmiu do dziesięciu krążeń w jedną, w drugą stronę, tak, także tutaj dogrzewamy się, tak, luźno, jak najbardziej obszernie, tutaj, żeby ten staw nam się dogrzał. Ok, teraz przechodzimy sobie do kolejnego ważnego stawu rozgrzewki, czyli stawy kolanowe. Możemy rotację zrobić do wewnątrz, tak, jednocześnie, albo na zewnątrz również, tak, jak najbardziej obszernie staramy się to dogrzać te mięśnie stawu kolanowego. Staw kolanowy jest mocno obudowany jest tutaj mięśniami, także staramy się dosyć obszernie tutaj. Tak, możemy również w ten sposób dogrzać, w zależności, zdarzają się często też urazy kolan, także tutaj szczególnie na ten staw zwracamy uwagę. I to zarówno w wieku tutaj młodszym, jak i starszym, także te urazy kolan są. Dobrze, na kolana mamy wstępnie rozgrzane, to dostosowujemy sobie ilość powtórzeń tutaj do naszych potrzeb. Ktoś czuje, że musi więcej rozgrzać te, te kolana, to jak najbardziej więcej tych powtórzeń, żeby nam się te kolano dogrzało. Ok, krążenia teraz stawu skokowego, do wewnątrz, na zewnątrz, jak najbardziej obszernie, tutaj, żeby tutaj żebyśmy czuli, że ten staw nam się rozgrzewa. Ważne jest, żeby też staw skokowy rozgrzewać też w różnych płaszczyznach, bo najczęściej noga chodzi w ten sposób. Ważne, żeby też na boki, tak, żeby gdzieś ten mięsień mógł pracować, czy to na, we, na zewnątrz, czy do wewnątrz, żeby trochę zmienić system ruchu, tak, żeby nie tylko pracował góra-dół, ale też również na boki. Także wszelkiego rodzaju na przykład można sobie zrobić jakiś tor przeszkód, ewentualnie czy tu, tu w ten sposób robić, nawet czy tu w ten sposób. Też również można, żeby dogrzać tutaj ten staw skokowy, żeby on pracował w różnym, tutaj w różnym ułożeniu. Oczywiście przechodzimy do krążenia rąk, także mieliśmy teraz dolną część ciała, partię ciała rozgrzewaliśmy, teraz rozgrzewamy górną część ciała i obszernie krążenia w przód, jak najobszerniej w tył, także tutaj takie podstawowe ćwiczenia, które pamiętamy jeszcze z W F-u, także W F tutaj nam się kłania, także na pewno gdzieś tutaj te ćwiczenia, które pamiętamy, jak najbardziej nam się przydadzą. Dobrze, wstępnie, tak skrótowo, mamy rozgrzane tutaj Te podstawowe stawy, również tam stawy tutaj ramiona. I teraz tak, przechodzimy sobie do ściany, czy ewentualnie do czegoś tutaj bardziej tutaj stabilnego. Ja tutaj mam poręcz. Stajemy sobie naprzeciwko, ręce wyprostowane, plecy staramy się mieć proste, noga z tyłu, cała pięta, cała stopa na podłożu, pięta również i staramy się dotknąć, kierujemy kolanem w dół, czyli jakbyśmy chcieli kolanem dotknąć do podłoża, tak? I staramy się tutaj, ja teraz zrobiłem trochę źle, bo za każdym razem mówię, żeby nie pompować, zawsze i to właśnie zostaje tak w nawyku. Staramy się właśnie nie pompować, czyli przytrzymujemy chwilę, lekkie napięcie i puszczamy. Przytrzymujemy chwilę, napięcie, liczamy sobie do pięciu i puszczamy. I trzeci raz. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I za każdym razem, jak będziemy tutaj w ten sposób robić, ten zakres ruchu będzie nam się trochę zwiększał. Także ten zakres ruchu będzie trochę większy, mięsień nam się w ten sposób dogrzewa. To jest taki w miarę bezinwazyjny sposób i nie musimy jakoś właśnie, unikamy, właśnie jak ja pokazałem, też zrobiłem błąd na początku tego pompowania. Też jak mięsień nieprzyzwyczajony, można sobie gdzieś tam jakiś mikrourazów się nabawić. Także nie o to w tym wszystkim tutaj nam chodzi. Także tutaj plecy proste i tak samo staramy się teraz, przytrzymujemy do pierwszego oporu, tak, niedużego oporu. Odliczamy sobie do pięciu i cztery i pięć i lekki luzujemy tak, poluź-, rozluźniamy mięśnie i znowu i delikatnie w dół. Patrzymy przed siebie, plecy proste. Trzy, cztery, pięć, luz. I znowu sobie pogłębiamy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Wstępnie sobie rozciągnęliśmy te mięśnie trójgłowy łydki. Stajemy sobie, mamy tutaj o coś, o co możemy się oprzeć, stajemy sobie tutaj bokiem i zewnętrzną nogę chwytamy, zewnętrz, chwytamy się za, od zewnętrznej nogi za grzbiet stopy, kolano ugięte, biodra w linii staramy się mieć z barkami, biodra wypychamy do przodu. Też tak wszystko z wyczuciem, rozgrzewamy sobie przednią partię uda, czyli mięśnie czworogłowe. I przytrzymujemy. I chwilę przytrzymujemy i tak samo. I luzujemy. I również do pięciu. Tak? I znowu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I trzeci raz troszeczkę luzujemy i znowu. I jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok. Zmieniamy nogę. I teraz była lewa, to teraz prawo i tak samo. Biodro w przód, plecy proste. Staramy się nie uciekać na zewnątrz, czy, czy w ten sposób, czy w ten sposób do tyłu. W jednej linii staramy się zrobić, chwytamy się grzbiet stopy, biodro wypychamy w przód. Samo wypchnięcie biodra niejednokrotnie wystarcza na to, że tutaj już ten mięsień gdzieś się naciąga, rozciąga, nie naciąga, to jest taka dyskretna różnica i przytrzymujemy i do pięciu.
Ok. Lekko luzujemy, rozluźniamy i znowu. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I znowu luz. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ja tu aż pokazałem, jak w tym momencie rozluźnienie to aż do przesady, aż za mocno, a żeby to pokazać na tym filmie, tak? To wystarczy nawet delikatnie odpuścić, to już ten mięsień już nam jakby nie pracuje, odpoczywa i znowu rozciągamy, tak? Na tej zasadzie to właśnie polega, żeby spokojnie poprzez tutaj dokrwienie mięśnia delikatnie go rozciągnąć. I będziemy też czuli, że ten zakres ruchu nam się cały czas zwiększa, właśnie przy tym, tu przy tym przy rozciąganiu, ale wszystko wykonujemy na spokojnie, nie pompujemy, tak jak mówiłem, tylko dajemy się mięśniowi spokojnie rozgrzać. Mamy partię teraz przednie nóg rozciągnięte. Możemy sobie usiąść na dywanie, na macie, na karimacie i na początek tak staramy się tutaj dotknąć. Rozgrzewamy teraz tylne partie nóg, mięśnie dwugłowe i mięśnie łydek. I na początek staramy dotknąć kolan i później sobie zjeżdżamy i staramy się tutaj przytrzymać, głowa w górę i przytrzymujemy, tak? Tutaj. O, i na początek delikatnie i później przytrzymujemy i do pięciu i luz. Chcemy mieć plecy proste, co nie zawsze wychodzi. Czyli nie robimy takiego pałąka. I znowu, tak? I przytrzymamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i luz. I znowu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze. Czujemy, że te mięśnie nam się trochę rozciągają. Ktoś ma problem, że tutaj kolana ma przykurcze, kolana trochę uciekają w górę. Jak najbardziej można zacząć od tej pozycji, tak? Od tej pozycji i gdzieś tu w ten sposób rozciągać sobie nogi, tak żeby na spokojnie. I później delikatnie zwiększamy sobie zakres ruchu. Jeśli ktoś ma problem, że faktycznie to kolano ucieka, można sobie położyć tutaj e, drugą nogę, czyli staw trochę powyżej stawu skokowego nad rzepką i przytrzymać sobie chwilę, tak? I przytrzymujemy chwilę i też raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dzięki temu to kolano ucieka w górę, jest, wiemy, że tutaj nam trochę bardziej się rozciągniemy. I też do trzech razy sobie założymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i luz. I znowu. I czujemy, że nam trochę zakres ruchu się zwiększył. I znowu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i luz. I zmieniamy sobie druga noga i tak samo. Blokujemy sobie tutaj kolano, żeby nam nie uciekało. I znowu.
Najlepiej zrobić sobie, żeby tutaj był większy zakres. Lewa noga, prawa ręka, nawet jest też prościej. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Luz, trochę luzu, odpuszczamy i pogłębiamy. Faktycznie ten zakres ruchu tutaj nam się zwiększa. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I znów. Trzeci raz. Jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. Dobrze. Mamy teraz tylne partie rozciągnięte. Teraz w leżeniu na plecach będziemy przyciągać kolano do klatki piersiowej. Rozciągamy sobie tutaj mięsień pośladkowy, trochę mięśnie pleców, też tutaj mięsień czworogłowy, także kładziemy się, przyciągamy mięś-, kolano do klatki piersiowej i tu w ten sposób dociągamy. I znowu tak samo na tej samej zasadzie, do pięć, co pięć, na pięć sekund. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, luźniej i zwiększamy sobie zakres trochę. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, luz i znowu. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Czuję, że ten zakres nam się trochę zwiększa. Ok, leżymy i druga noga i w ten sam sposób. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Trochę luzu, puszczamy, wdychamy głęboko. I jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I znowu puszczamy delikatnie i pogłębiamy, czyli ponawiamy ruch i zwiększamy zakres. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze. Często niedoceniany mięsień, bagatelizowany, mięśnie przywodzące. Łączymy sobie stopy, zewnętrzną część stóp, podeszwy, łączymy i teraz ćwiczenie będzie polegało na tym, że roz-, tak jakbyśmy chcieli rozpychać łokciami kolana w ten sposób i teraz jesteśmy w tej pozycji i przyciągamy i teraz staramy się kolana do środka, ruch do środka. I w tym i naciskamy kolanami na łokcie, na początek tak z niedużym oporem i znowu liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, luz, pamiętamy plecy proste, to też mi nie zawsze wychodzi. I znowu tak, luz i znowu. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, Odpuszczamy i znowu. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz powinniśmy czuć, że faktycznie przez ten taki ruch izometryczny te mięśnie nam się trochę rozciągają. Izometryczny znaczy roz-, dogrzewanie mięśni bez jego fizycznego jakby rozciągania. Także to jest też dobra forma tutaj rozgrzewki, która jest mało inwazyjna i jakoś nie, nie powoduje dużo tutaj urazów. Ok, teraz chwytamy się za czubki palców, plecy proste i teraz odwrotny kierunek. Trochę nam dogrzaliśmy miejsce przywodzące. To jest też ważne, żeby nam się tutaj, szczególnie czasami jak jest ślisko, teraz zima, żeby na luzie nam się nogi nie rozjeżdżały, a często właśnie tutaj, jak są te mięśnie są zapomniane, często i gęsto właśnie można urazów się nabawić, tak? Dobrze. I teraz odwrotny ruch. Mieliśmy do środka kolana, teraz będziemy kolanami pracować na zewnątrz. Trzymamy się za, za palce stóp i delikatnie wykonujemy ruch ku dołowi na zewnątrz kolan. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpuszczamy delikatnie, oddychamy głęboko i znowu. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I luźno. I pogłębiamy. Jeszcze raz. Ostatnim to robimy do trzech, aczkolwiek zawsze można robić więcej powtórzeń i więcej serii. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze? Teraz będziemy sobie mięśnie przywodzące, teraz mięśnie odwodzące będziemy sobie rozciągać. Teraz jedna noga prosta w kolanie, drugą, drugą stopę zakładamy na, za kolanem. I teraz tak. Łokieć, lew, tu jest mam lewe kolano, prawe, prawe ramię i teraz wypychamy łokciem w prawą stronę, w moją prawą stronę, tu w Państwa w lewą stronę. Tu jakbyśmy do środka tym kolanem w tym kierunku. Odpychamy łokciem w ten sposób, łokieć prosty, odpychamy i delikatnie rozciągamy sobie mięśnie przywodzące. Już czuję, że gdzieś tutaj nam się, mi się już rozciąga. I chwilę przytrzymujemy, tak? Z wyczuciem delikatnie, żeby sobie krzywdy nie zrobić. I również wdech i jeden, dwa, trzy i po wydechu pogłębiamy. Cztery, pięć. Lekko luzujemy i znowu. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Luz. I znowu jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Za każdym razem delikatnie wypychamy łokciem kolano tutaj akurat w tym kierunku, czyli tu będzie do wewnątrz, tak? Jeśli chodzi tutaj o kolano. I również na drugą nogę to samo robimy. Plecy chcemy mieć proste. I teraz i również. I wypychamy łokciem kolano moją prawą, w lewą stronę, Państwa prawą. I jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i luz. I znowu ponawiamy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Za każdym razem zwiększamy ten zakres ruchu. I teraz staram się jak najwięcej pogłębić. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Staramy się robić tego bardzo mocno. Nacisk rzędu czterdzieści do pięćdziesięciu procent, nawet nie, tak, do pierwszego oporu, tak żeby się czuje, że się rozciąga i swobodnie mięsień będzie nam się tutaj spokojnie rozciągał. Dobrze. Ok. Teraz rozciągnęliśmy sobie mięśnie przywodzące, odwodzące, rozciąganie. Rozciągniemy sobie teraz plecy. Siadamy sobie na piętach. Tu w ten sposób wyciągamy jak najdalej ręce w przód i palcami będziemy po macie, czy to po dywanie będziemy jechać w przód i będziemy wyciągać kręgosłup, jakby tak rozciągać, będziemy kręgosłup, będziemy jak najbardziej palcami po macie, czyli w ten sposób. Głowa tu w ten sposób, na przedłużeniu tułowia i jak najdalej pięty na pośladkach i jak najdalej staramy się palcami pojechać do przodu, przytrzymać jak najbardziej. Puszczamy delikatnie, chwila luzu i znowu rozciągamy plecy i znowu jak najdalej. Pogłębiamy ten ruch, pogłębiamy, pogłębiamy. Cały czas pamiętamy, że pięty na pośladkach, nie uciekamy. I luz. Dobrze. Ok. I trzeci raz. Robimy sobie taką serię powtórzenia do trzech serii, po pięć i jedziemy do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Również można sobie przejechać do boku. Bardziej nam tutaj będą pracować mięśnie tutaj najszerszego grzbietu i mięśnie skośne i to również. Raz, dwa, trzy, już czuję, czujemy opór. Cztery, pięć, luz i pogłębiamy znowu. Pięty na pośladkach. Raz, my pośladki na piętach, przepraszam. I luzujemy i do pięciu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I w drugim kierunku również na lewą i na prawą stronę, żeby obydwie strony. Stanamy tutaj, tu rozciągamy, czujemy, na tutaj się ta strona rozciąga.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przytrzymać chwilę. Luz i pogłębić. Raz, dwa, pogłębiamy. Luz. I teraz jak najdalszy zakres ruchu. Dobrze. Moi Państwo, to takie były podstawowe ćwiczenia rozciągające mięśnie tutaj dolnej części ciała, tutaj mięśni pleców, ramion. Także taka dobra rozgrzewka dziesięć do piętnastu minut. Jeśli gdzieś tutaj te wszystkie ćwiczenia sumiennie wykonujemy, spokojnie powinna taka rozgrzewka wystarczyć. Także ja dziękuję serdecznie i mam, zapraszam do ćwiczeń i mam nadzieję, że spotkamy się już następnym razem już przy okolicznościach już standardowych, nie online. Dziękuję bardzo.